Cześć dziewczyny w nowym roku. E, wracam do Was z nową energią, e, doładowana, także moim postanowieniem jest ogólnie nagrywać dla Was tutaj regularnie odcinki. Także trzymajcie proszę kciuki, <laughs> żeby to moje postanowienie się zrealizowało. Ja ze swojej strony już rozpisałam sobie tematy, także wszystko idzie ku temu, żeby zrealizować i realizować to postanowienie przez, przez cały rok. E, także mm, już się nie mogę doczekać, aż tutaj będę do Was więcej mówić, niż to było do tej pory. No a dzisiaj zapraszam Was na temat z-, związany ze swetrami. Także dzisiaj jak je nosić, e, na co zwracać uwagę przy zakupie i jak wybrać właśnie te, te odpowiednie, fajne, e, smaczki, perełki. Sezon zimowy mamy w pełni. E, niedługo zaczną się wyprzedaże, już w niektórych markach się rozpoczęły, także, e, mam nadzieję, że mój poradnik przyda się Wam przy Waszych stylowych łowach. Także <laughs> zapraszam na odcinek. Najczęściej w sklepach znajdziecie swetry akrylowe i to jest moja, e, pierwsza propozycja, o której chcę Wam opowiedzieć. Ja takowy mam teraz na sobie. E, ich plusami jest, e, krój, fason, kolor, ponieważ ciężko znaleźć takie wymyślne kroje, e, w propozycji z wełny, e, czy z wiskozy, czy z bawełny. Dlatego też ja zdecydowałam się, e, na ten sweter akrylowy. Jest to jedyny sweter akrylowy w mojej szafie i zakładam go jedynie na wyjścia. Czyli jeśli mam się z kimś spotkać i chcę wyglądać troszeczkę inaczej niż taka, wiecie, e, zakryta, e, golfem cała, ponieważ tutaj można sobie zarówno zrobić dekolt hiszpański, jak mamy ochotę, e, można odsłonić jedno ramię i dzięki temu, e, stylizacja, mm, e, nabiera takiej kobiecości, takiego kobiecego, mm, wydźwięku, troszeczkę pazura, e, tutaj. E, więc ja takie stylizacje bardzo lubię, e, stąd też pomysł na ten sweter. No ale dobra, macie już sweter akrylowy i jak go stylizować? I sweter tak włożony na spódnicę nie wygląda, e, zbyt ciekawie. Jeszcze może teraz jak stoję jest ok, ale, e, spódnica jest tutaj z wyższym stanem, ona tutaj jakby opina to miejsce, więc jak ja siądę, automatycznie tutaj z góry coś wyskoczy. To jest, y, nie, nie, niekoniecznie lubię ten efekt, dlatego wkładam sobie przód swetra, y, delikatnie do spódnicy. Dzięki temu tutaj widzicie się marszczy, a, a, pokazuje wysoki stan spódnicy czy spodni, wydłużam sobie optycznie nogi, no i dzięki temu tworzę też taki efekt asymetrii, dzięki czemu tak nie wiadomo, czy jest talia, czy jej nie ma, czy są długie nogi, czy nie. E, także, e, to jest taki fajny trik. No i cóż, e, jeszcze o tych swetrach akrylowych, no przede wszystkim się szybciej dużo mechacą, dużo szybciej się zużywają.
I łapią bardzo zapachy z otoczenia, czyli no niestety przykre zapachy potu również. I to, wiecie, <laughs> nie jest fajne. Co innego jak sweter troszeczkę przepuszcza tego powietrza, no ale niestety akrylowe takie nie są, czyli się szybko zużywają, szybko łapią e, zapachy z powietrza. Na takie codzienne użytkowanie nie za, niekoniecznie się nadają, ponieważ one nie ogrzewają tak fajnie, nie są takie ciepłe. No i przede wszystkim po całym dniu chodzenia już macie ochotę zrzucić ten sweter z siebie i od razu wrzucić do pralki, naprawdę. Także jako modowy dodatek, coś z pazurem, coś takiego modowego, wiecie, akryl ok, ale na co dzień niekoniecznie. Kolejną propozycją jest sweter z bawełną. Ten akurat ma pięćdziesiąt procent bawełny, pięćdziesiąt procent akrylu. On się charakteryzuje tym, że jest bardzo przewiewny, że jest oczywiście oddychający. I jak widzicie, on ma taki splot troszeczkę jak tkany na drutach. Tym się właśnie wyróżniają te swetry z bawełną, po tym je poznacie. Nie jest aż tak miękki jak wełna czy akryl, <laughs> ale jest na pewno oddychający. Ale co za tym idzie, jeśli jest tak tkany, jak widzicie, on może mieć różne tkania, on nie musi być tak klasyczny jak tutaj, może mieć również warkocze, także jest to fajna opcja. Bawełna nie jest tak popularna w sezonie zimowym, jeśli chodzi o swetry, natomiast jest jak najbardziej dostępna, jak poszukacie, to znajdziecie i to nawet za około sto złotych, e, powyżej stu złotych już jakiś fajny sweter z bawełną znajdziecie. Dla porównania sweter z akrylu również znajdziecie za sto złotych, ale również za dwieście. Więc cena nie do końca jest tym wyznacznikiem, który powin-, powinnaś brać pod uwagę. Także e, podsumowując, sweter z bawełny, jak widzicie, tak wygląda. E, ja sobie jeszcze lubię zawsze podciągnąć tutaj rękawy, żeby odkryć nadgarstki. E, dzięki temu też e, budujecie takie poczucie zaufania u odbiorcy, bo nie macie nic schowane w rękawie. E, no i przede wszystkim wysmuklacie swoją sylwetkę, bo pokazujecie tutaj na szczuplejsze swoje miejsce w sylwetce i podkreślacie ponadto talię, ponieważ rękaw tam, gdzie się kończy ubranie, tam podkreślacie to miejsce, więc tutaj linię talii podkreślam w tym przypadku. Lecimy dalej. Możecie spotykać jeszcze swetry wiskozowe. I one są bardzo fajne, bo mają bardzo dobrą cenę. Jest to włókno oddychające z takim chłodnym chwytem. Niektórzy nie polecają na zimę, bo troszeczkę może chłodzić, ale przede wszystkim jest oddychający i przede wszystkim jest w dobrej cenie. Tak samo jak bawełna, znajdziecie go za około sto do stu pięćdziesięciu złotych. Myślę, że do dwustu spokojnie znajdziecie swój wiskozowy sweter. Jeszcze teraz na wyprzedażach może być jeszcze lepsza, atrakcyjniejsza cena. A on się troszeczkę inaczej układa niż wełna, jest taki bardziej lejący, bardziej dopasowany.
No i teraz tak, u mnie w opcji w serek lubię ogólnie takie swetry, przez to, że można odkryć tutaj ramię i troszeczkę już ten sweter ma inny look, tak? Odkrywam ramię, jest taki bardziej kobiecy. Tak, lubię, lubię takie elementy, dlatego właśnie jak widzę tylko sweter V, to od razu biorę, bo wiem, co mogę sobie, jak mogę sobie nim tutaj zagrać w stylizacji. Również to możecie zrobić, jak sweter ma dekolt V na plecach, to jeszcze fajniej nawet wygląda, bo tutaj ten przód jest tak fajniej, lepiej to skrojony do właśnie takiego opadającego ramienia. Hej, z takich uwag technicznych, to już jak bierzecie sweter wiskozowy, to najlepiej go suszyć na płasko, czyli tak samo jak wełniany, ponieważ jak go przewiesimy, mogą powstać od tych prętów suszarki takie nieładne zagniecenia, które później ciężko rozprasować nawet żelazkiem. Także najlepiej na płasko i później oczywiście też trzeba wyprasować wiskozę, ponieważ no niestety są takie delikatne jakieś zagniecenia od suszenia, od wirowania w pralce, więc ja zawsze lubię go sobie wyprasować i uwaga, odwiesić na wieszak, ponieważ złożony w kosteczkę w szafie, no niestety po rozłożeniu widać te zagniecenia i to jest ten sam efekt właśnie jak po po suszeniu na pręcie, czyli ciężko je rozprasować. No i wiecie, przed wyjściem jest niby sweter uprasowany, przygotowany, wyprany, a tu kurczę, taka niespodzianka i to nie wygląda niestety ciekawie. Dlatego ja swoje wieszam na wieszakach, te swetry oczywiście. A jeśli jest za ciężki, no to, no to wiadomo, nie może to być, bo sobie tutaj e, ramiona wyciągniemy. Natomiast te swetry wiskozowe zazwyczaj są takie cieńsze, cieńszy mają splot, e, więc tutaj jak najbardziej nic się w ramionach nie wyciągnie, a macie pewność, że macie wyjście, macie ochotę na ten sweter czy golf e, wiskozowy i on już jest gotowy e, do użycia do Waszej stylizacji. Także taki, taka moja podpowiedź odnośnie prania i przechowywania tego typu swetra. Przechodzę już do tych najcieplejszych opcji e, wariacji na temat swetrów, czyli sweter wełniany. Tutaj mamy dwadzieścia procent wełny, trzydzieści procent alpaki, czyli w sumie połowa tego swetra to wełna. Ten sweter akurat jest z H and M-u, z kolekcji premium, kosztował około dwieście złotych, więc myślę, że to jest jak najbardziej fajna cena, jak na taki skład i na taką jakość. Już go prałam kilka razy i jest cały czas taki sam, <laughs> więc jestem jak najbardziej, cieszę się z tego powodu. Ewentualnie, jeśli nie chcecie często prać swetrów, ponieważ obawiacie się, co tam się nie zadzieje z nim, to możecie również steamasterem albo jakąś inną parownicą do ubrań go przelecieć, po to, żeby te zapachy przykre troszeczkę, że tak powiem, wygonić i odświeżyć ten sweter. Ja swój, powiem Wam szczerze, piorę na lewej stronie i w poszewce, bo nie znalazłam takiego dużego woreczka na bieliznę, tak jak są na bieliznę, no nie? Te takie białe albo czarne do prania bielizny i znalazłam takiego dużego, żeby włożyć do niego na przykład ten sweter i biorę go po prostu w poszewce. E, w poszewce już takiej, e, wiecie, przepranej, kilka razy wygotowanej, żeby na pewno nie puściła e, farby. No i, i powiem Wam, że mi się to sprawdza. Ponadto ten sweter lubi troszeczkę oddawać meszku, więc jak go wyprałam bez poszewki, to spodnie miałam po prostu zameszkowane, że tak powiem. I to nie było fajne. Trzeba później roleczką przelecieć, tak? Więc najlepiej na lewej stronie i jako samodzielny byt, byt w tej poszewce prać, bez oczywiście jakichś elementów, które mogą go zaciągnąć. No i też właśnie z tego powodu piorę zawsze swetry na lewej stronie, bo gdyby coś miało je zaciągnąć, to to będzie zaciągnięte po prostu ze spodniej e, strony, gdzie nikt po prostu tego nie zauważy, nikt nie będzie o tym wiedział, tylko ja. E, te swetry oczywiście wełniane bardzo fajnie grzeją, e, bardzo fajnie się użytkują, ja po prostu bardzo lubię. I tutaj, jak widzicie, sweter jest zdecydowanie krótszy niż ta klasyczna wersja, niż te, które na przykład Wam prezentowałam. I on się świetnie sprawdzi do wysokiego stanu zarówno spódnic, jak i spodni. Także e, to też jest bardzo fajna opcja, bo wiecie, on jest dosyć gruby i wkładając go w spódnicę po prostu byłoby widać te wszystkie barbabuły. Więc to jest taka opcja na wierzch, która nie musicie myśleć, jak stylizować, praktycznie tylko, tylko ona jest sama już wystylizowana, czyli krótszy sweter, a do tego wyższy stan, który wysmukli, wydłuży Wam nogi, no i też podkreśli tutaj linię talii, więc jest, jest też bardzo fajną opcją tutaj e, stylizacyjną, pomimo że na pierwszy rzut oka może niekoniecznie, bo jest jednak krótki, ale e, w odpowiedniej kompozycji jak najbardziej tutaj e, zda egzamin. Najcieplejsza propozycja tego zestawienia, czyli sweter z wełną merino i kaszmirem. Słuchajcie, jest niezwykle mięciutki. Tutaj nic mnie nie gryzie, jest bardzo komfortowo, ponadto on naprawdę super grzeje. Także jak zwykle chodzę na zakupy z klientami, to ubieram się do galerii, do galerii handlowych jednak w ciepłe swetry, bo jest mi po prostu zimno tam. No a w tym mi było super ciepło, także <laughs> przeszedł naprawdę ogromny test i jest po prostu świetny. Jest mięciutki, to po prostu no, same superlatywy, jak dla mnie, jeśli chodzi o takie swetry. No i słuchajcie, warto mieć, warto spróbować.
Taki sweter z tak dużą ilością wełny, bo tutaj jest wełna merino dziewięćdziesiąt procent, dziesięć procent kaszmiru, także tutaj nie ma żadnych mieszanek sztucznych, syntetycznych. No i dzięki temu jest taki ciepły, jest bardzo komfortowy, ja się bardzo dobrze w nim czuję i jest po prostu przekochany. <laughs> Także uwielbiam go. Jeśli chodzi o stylizację, to też oczywiście tutaj z przodu e, wsuwam go do spódnicy, do spodni również możecie to zrobić. E, nie da się tego zrobić po całości, ponieważ jest tutaj tego materiału troszeczkę dużo, e, przez co byłoby to widoczne e, pod spodem, e, czy to spodni, czy spódnicy, dlatego możecie to właśnie e, zrobić w ten sposób, że tylko część takiego swetra większego sobie dajecie do środka. Nawet Wam powiem, w spodniach, no akurat tu mam spódniczkę, no bo widzicie, tak? To wygląda w ten sposób. Jest to też ciekawy efekt, niekoniecznie do mojej sylwetki, natomiast wystarczy nawet w spodniach, w jeansach, które nie mają za dużo miejsca, włożyć tylko tak kapinkę. I to już całkiem inaczej wygląda. Tak jest asymetria, e, dzięki której nie widać Wam żadnych historii pod spodem. No i wydłużamy, wysmuklamy też sylwetkę, pokazujemy, odkrywamy nasze długie nogi. Także, e, także w ten sposób można go sobie wystylizować. No i oczywiście odsłonić tutaj nadgarstki, jeśli jest nam ciepło, no a jeśli nie, to, to zakrywamy i <laughs> się chowamy w tym swetrze. Także tak. Dziękuję, że obejrzałaś to wideo do końca. Jeśli Ci się podobało, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z moimi modowymi odcinkami. Jestem ciekawa, jaki jest Twój ulubiony sweter, także daj mi znać w komentarzu. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!